Dzień dobry. Dzisiaj będę wam czytał historyjkę tym niskim, przystojnym głosem. Pewnego razu był sobie chłopiec, który bardzo uwielbiał siedzieć na Robloxie. Miał go zainstalowanego na laptopie, na tablecie, na telefonie. Nawet w kiblu był telewizor, na którym grał za pomocą swojej konsoli. Pewnego dnia wszedł mu do pokoju dziadek, ponieważ chłopczyk siedział już późno. I dziadek kazał mu wyłączyć grę.
Światło!
Zamknij się, gra w najsilniejsze pole bitew!
Gasimy światło i idziemy spać.
Włącz prąd!
Co ci jest? Zobaczymy. Dołącz do mnie, będzie jak kiedyś. Masz moje słowo.
Niech ci będzie.
O, siema, stary! Nie wiedziałem, że aż tak bardzo lubisz ćwiczyć Fame M M A ze swoim dziadkiem.
Słuchaj, jeżeli następnym razem chcesz mnie odwiedzić, to do mnie napisz, okej?
Okej.
Do spaghetti dodajesz żygi, kisiel malinowy, dwa włosy z mojego łba.
Hej, młodzieńcze, on tak zawsze?
To jest poziom naszych dyskusji. Pamiętaj o tym.
To właśnie dzięki The Strongest Battlegrounds na Robloxie wnuczek nauczył się mocy ciemności. Po tym zdarzeniu zaczął grać w Minecrafta. Po miesiącu grania w Minecrafta
nauczył się swoją twardą jak skała głową wiercić dziury w ziemi, jak borsuki, choćby skały srały. Dziadek natomiast zdobył moce światła w inny sposób. Mianowicie dekadę temu dużo grał w grę o kosmosie. Tak mu się to spodobało, że postanowił polecieć
w kosmos.
Three, two, one.
Tam ukradł on moc światła kosmitom, zwanym też hawczurami, które wyglądają tak. Dzięki za wysłuchanie historii. Do zobaczenia.